Cześć, jestem Katie i opowiem wam historię o kłamaniu. Mam nadzieję, że nie będziecie za to na mnie źli. Nie zrobiłam tego ze złych pobudek, ani żeby kogokolwiek skrzywdzić. Po prostu chciałam mieć życie, które nie jest mi dane. Brzmi dziwnie, prawda? Pozwólcie, że opowiem wam, co się wydarzyło. Niestety, ponieważ choruję odkąd pamiętam, poruszam się na wózku inwalidzkim. Nie chcę za dużo o tym mówić. Większą część dnia przesiaduję w domu. Mój stan nie pozwala mi wychodzić na dwór. Ale wewnątrz mojego niepełnosprawnego ciała skrywa się bystry umysł i żywiołowa dusza młodej dziewczyny, która chce zwiedzać świat, mieć swoje hobby i spotykać się ze znajomymi. Jednak nie udało mi się z nikim zaprzyjaźnić. Zwykle uczę się w domu, a kiedy chodziłam do szkoły, dzieciaki wstydziły się do mnie podchodzić. Myślały pewnie, że jestem też niepełnosprawna umysłowo, czy coś, mimo że to nieprawda. Właśnie dlatego byłam samotna przez całe życie. Mimo to nie narzekam. Jestem wdzięczna za moje życie. A najbardziej dziękuję wynalazcom internetu. Dla ludzi takich jak ja to błogosławieństwo. Właśnie tam w końcu znalazłam znajomych, głównie osoby w takiej samej sytuacji jak moja, które poruszają się na wózku inwalidzkim. Dziwne, ale kiedy zaczynałam rozmawiać ze zdrowymi osobami i mówiłam im o swojej przypadłości, ewidentnie czuli się zawstydzeni i od razu kończyli rozmowę. Nie mogę ich winić. Nawet to rozumiem. W końcu nie wiadomo, jak traktować ludzi takich jak ja, żeby ich nie obrazić. Niemniej jednak czułam, że omija mnie ważna towarzyska część życia, którą było dzielenie się doświadczeniem. Tylko czym mogłabym się podzielić? Odwiedzaniem mnóstwa szpitali? I wtedy wpadłam na pomysł, żeby stworzyć fałszywe internetowe konto innej Katie, która jest zwykłą nastolatką wiodącą interesujące życie. Zrobiłam to bardziej dla siebie, żeby stworzyć dziewczynę, którą mogłabym być w innej czasoprzestrzeni i czułam, jakbym faktycznie żyła jej życiem. Nie zamierzałam promować swojego konta, żeby zyskać fanów. Chodziło po prostu o to, żebym mogła wrzucać swoje zdjęcia z wydarzeń, na które nie mogłam sobie pozwolić. Ze znajomymi, gdzieś na wycieczce w Europie lub Azji, skacząc ze spadochronem czy jakiekolwiek inne, które przyszłoby mi do głowy. Ale jak niby miałam tego dokonać, skoro jedyne zdjęcia, jakie mogłam zrobić, to selfie w moim pokoju? Cóż, trochę kreatywności, wyobraźni i spora wiedza na temat Photoshopa i twoje życie jest jak z bajki. Serio. Chciałam mieć dobrej jakości zdjęcia, żeby nikt nie zauważył, że to ściema. Jest kilka sposobów, żeby to zrobić. Pierwszy z nich to wklejenie swojej twarzy w czyjeś zdjęcie, co jest najtrudniejsze. Drugi sposób, możecie znaleźć kogoś, kto jest do was podobny i użyć zdjęć tej osoby. Albo mogą to być też zdjęcia ludzi w maskach, jak na przykład podczas nurkowania. I na końcu, przy odrobinie szczęścia, możecie zrobić selfie w miejscu, w którym was nie ma. Na przykład raz zrobiłam sobie zdjęcie z wieżą Eiffla w tle, które wyglądało, jakbym faktycznie była w Paryżu.
Jak łatwo się domyślić, stało się to moim zajęciem na pełen etat. Nie potrafię wyjaśnić, jak ekscytujące to było. Planowanie życia drugiej Katie, żeby wszystko wyglądało spójnie. Moja mama martwiła się trochę, że moje hobby całkowicie mnie pochłonęło, ale zapewniałam ją, że to tylko po to, żeby mieć trochę rozrywki. W międzyczasie Katie stawała się popularna. Była optymistyczna, energiczna i zawsze miała coś interesującego do powiedzenia na temat swoich zajęć i miejsc, które odwiedzała. Coraz więcej osób śledziło moje konto i musiałam znaleźć sposób, żeby nikt mnie nie przyłapał na gorącym uczynku. Stworzyłam fałszywe konta przyjaciół Katie i ustawiłam je na prywatne. Podszlifowałam swoje umiejętności w Photoshopie i nawet ukończyłam internetowy kurs retuszu. W pewnym momencie miałam więcej fanów niż potrzebowałam. Stawało się to niebezpieczne, bo ktoś mógł połapać się, że to ściema. Ale i tak lubiłam osoby, które komentowały moje zdjęcia. Byli zawsze mili, zadawali dużo pytań i nikt nie czuł się zawstydzony. W mojej głowie prowadziłam życie w pełni zdrowej osoby i korzystałam z niego w pełni. Ale ta historia musiała się kiedyś skończyć. Moja Katie zatrzymała się w znanym hotelu w Dubaju, gdzie pojechała na zakupy. Trochę przesada, ale w końcu można pozwolić sobie na wszystko, jeśli nie trzeba za to płacić. I nagle jeden z moich oddanych fanów zobaczył moje tagi i napisał publicznie. Hej Katie, też jestem w tym samym hotelu. Spotkajmy się. Ups, nie przewidziałam tego. Odpisałam coś oklepanego. Sorry, dziś nie mogę, może następnym razem. To wystarczyło, żeby zdenerwować moich fanów. Pytali mnie, czy jestem po prostu bezczelna, czy wstydzę się z nim spotkać. Zaczęłam się głupio tłumaczyć, mówiąc, że zachorowałam, że wracam następnego dnia do domu. Cokolwiek tylko wpadło mi do głowy. W końcu zaczęli naciskać, żebym chociaż przywitała się z tą dziewczyną, żeby wiedzieli, że istnieje naprawdę. Przyznaję, nie powinnam w ogóle im odpowiadać, ale że lubiłam z nimi rozmawiać, a sytuacja rozwinęła się tak szybko, nie mogłam już tego kontrolować. Musiałam się wylogować i to przemyśleć. Ten blog był całym moim życiem i lada moment mogłam go stracić. Nie mogłam tego dłużej ciągnąć. Od tej pory ludzie tylko domagaliby się jeszcze większej ilości dowodów, że faktycznie istnieje. Co miałam zrobić? Zrezygnować z bloga i zacząć nowego? To było bolesne. Podjęłam decyzję. Zrobiłam sobie selfie na wózku i wrzuciłam je na bloga. Napisałam, o co mi chodziło, czyj był blog i kim naprawdę byłam. Przeprosiłam za kłamstwa i powiedziałam, że już więcej nic nie opublikuję. I właśnie miałam usunąć bloga, gdy nagle zaczęły spływać do mnie prywatne wiadomości. Niektóre z nich były obraźliwe, ale większość z nich to były słowa wsparcia od moich fanów, włącznie z dziewczyną, która chciała się spotkać w Dubaju. Nie spodziewałam się tego i nie wiedziałam, co odpowiedzieć. Okazało się, że ludzie zrozumieli moje powody.
Zamknęłam bloga, ale ciągle utrzymuję kontakt z wieloma z moich byłych fanów, a niektórzy z nich stali się moimi przyjaciółmi. Tak właśnie skończyłam prowadzić podwójne życie, ale zyskałam prawdziwych przyjaciół i myślę, że było warto. Mam nadzieję, że docenicie moją szczerość. Jeśli tak, zostawcie łapkę pod moją historią i udostępnijcie ją innym ludziom, którzy powinni wiedzieć, że czasami ci, którzy ich okłamują,